W ogóle coraz częściej zdarza, że mamy na etykiecie, prawda, B P A free, nie mamy B P A na, w tym produkcie.
Dokładnie. I to już jak gdyby nie mając tej wiedzy budzi naszą poczucie, o, kupujemy dobry, bezpieczny produkt. Tymczasem okazuje się, że wcale niekoniecznie, bo jeżeli jest to na przykład puszka z żywnością, to może się okazać, że w tym wnętrzu, w tej żywicy epoksydowej, która wyścięła to wnętrze, żeby nie zardzewiało, mamy koktajl innych substancji, które pełnią identyczną funkcję, które będą przenikać do żywności pod wpływem tłuszczu na przykład, albo temperatury, albo soli, w związku z czym będziemy to zjadać i efekt jest dokładnie taki sam, tylko że na dzień dzisiejszy Unia Europejska nie mogła tego zakazać, bo nie było wystarczającej ilości badań. Wszystkie produkty, opakowania, które mają kontakt z żywnością, muszą być wolne od bisfenoli, jakichkolwiek. Oczywiście. Oprócz bisfenoli mamy ftalany na przykład, które Tak, których, których jest całe mnóstwo i są w kosmetykach na przykład, są w lakierach do paznokci, w środkach do stylizacji włosów, w różnego rodzaju materiałach wykończeniowych, na przykład w podłogach, panele winylowe, które tak pięknie imitują drewno, ale w domu jak mamy temperaturę powyżej dwudziestu jeden stopni albo nie daj Boże ogrzewanie podłogowe, uwalniają nam i to wdychamy.
Właśnie miałem pytać o inne substancje.